Cześć, nazywam się Łukasz Nazdraczew, zajmuję się sportami ekstremalnymi. Dlaczego fotografia sportowa? No dlatego, że z wykształcenia jestem snycerzem, ale niestety nie bawiło mnie struganie deseczki i stwierdziłem, że muszę się zająć czymś twórczym, ale niekoniecznie z dłutem w ręku. Zająłem się fotografią. Mój start, moja przygoda ze sportami ekstremalnymi zaczęła się dwanaście lat temu z, z Red Bullem. Mój ulubiony system pracy to indywidualna praca z zawodnikiem. Nie zdarza się to zbyt często, bo głównie jestem fotografem eventowym, co jest bardziej wymagające. Czasami zdarza się, że event polega na jednym nielegalnym skoku base jumpowym z mostu bądź, bądź, bądź z anteny i wtedy na jedno ujęcie jest dosłownie kilkanaście sekund. Wtedy rozstawiam aparaty na statywach i aparaty są wyzwalane automatycznie, z czego składam często sekwencje. Natomiast praca indywidualna z zawodnikiem to już całkiem inna półka. Wtedy jest czas na to, żeby przestudiować portret, lifestyle, zdjęcia akcji, na które też jest więcej czasu. Zawodnik jest przygotowany na to, że pracuje z fotografem. Mamy więcej czasu na duble, na ewentualną zmianę świateł, jeżeli takowych używam w danym dniu. No i przez to jakby praca jest bardziej relaksująca dla mnie i też dla zawodnika. W swojej fotografii sportowej staram się wykorzystywać atrybuty architektury, przyrody, ale myślę, że to nie jest nic niezwykłego. Każdy fotograf, który siedzi w tej dziedzinie, korzysta z tych dobrodziejstw. W całej swojej karierze fotografa sportowego fotografowałem wiele dyscyplin sportu. Uważam, że nie musisz uprawiać danej dyscypliny sportowej, żeby móc ją dobrze sfotografować. Spotkałem się z określeniem, że nie jesteś w stanie zrobić dobrego zdjęcia deskorolki, gdy nie uprawiasz deskorolki. No, nie zgadzam się z tym stwierdzeniem. Tak naprawdę fotograf odpowiada za ustawienie kadru, świateł, a efektem końcowym jest zawodnik robiący trik. I w momencie, kiedy zawodnik ufa fotografowi, wytłumaczy mniej więcej w, w jakim położeniu ma być deskorolka, to jesteś w stanie zrobić dobre zdjęcie. Jak pokazać ruch? No chyba najprostszym sposobem jest śledzenie obiektu, stojąc równolegle do, do, do niego, ustawiając czas na jedną sto dwudziestą piątą bądź jedną osiemdziesiątą sekundy. Wtedy mamy efekt rozmytego tła, obiekt jest ostry. Ja tego używam dość często w rajdach samochodowych. Drugim sposobem jest dopalenie obiektu lampą błyskową.
Lampa niekoniecznie musi stać na statywie, może być odpalana bezpośrednio z aparatu. Dobrze, jeżeli w, w, w takich sytuacjach światło zastane, czyli to tło całe, jest lekko niedoświetlone. Lepiej jeszcze, jeżeli jest to robione w pomieszczeniach zamkniętych. Wtedy możemy ustawić swobodnie jedną ósmą sekundy, a lampa błyskowa mrozi zawodnika. Wtedy tło jest bardzo ładnie rozmyte, zawodnik jest dopalony. Pół roku temu w Sopocie odbył się event Red Bull Kwiat Paproci. Event polegał na tym, że zawodnicy przez osiem godzin w nocy jeździli po lesie. Mieli na sobie czołówki, lampki, które fajnie można było wykorzystać do zdjęć. Ja ustawiałem aparat na statywie i otwierałem migawkę na piętnaście sekund, na dziesięć sekund, tak żeby zapisać ruch, przebieg zawodnika. Na końcu dopalałem go lampą błyskową. Ja używałem lamp błyskowych na statywach. W niektórych przypadkach była to jedna lampa, w niektórych były to trzy lampy. Wyzwalałem je sterownikami radiowymi, co pozwalało mi na, na zrobienie zdjęć ze znacznych odległości. Są dyscypliny sportu, finezyjne dyscypliny sportu, jak na przykład floret, w których ciężko jest pokazać, zatrzymać, pokazać ruch. Ja miałem ciekawą historię z, z Sylwią Gruchałą. W ciemnym pomieszczeniu zamocowałem na florecie, na, na jej ciele kilka lampek diodowych i robiliśmy ujęcia na długim czasie, wieńczone flashem, które miały pokazać cały przebieg ataku zawodniczki. Na co dzień używam lamp kompaktowych. Są to zwykłe lampy ogólnodostępne, dedykowane do danej marki aparatu. Pracuję nimi manualnie. Natomiast jeśli światło dzienne jest zbyt mocne, w słoneczne dni wyciągam ciężkie działa w postaci elinchromów tysiąc sto watowych i dopalam obiekt tymi lampami. Na co dzień pracuję Nikonami pełnoklatkowymi. Używam Nikona D trzy i Nikona D siedemset. Nikon D siedemset do obudowy podwodnej, do zdjęć kitesurfingu i innych dyscyplin, a Nikona D trzy do wszystkich innych zdjęć sportowych i to, co mi najbardziej w nim pasuje, to dziewięć klatek na sekundę i bardzo szybki autofokus. A jeśli chodzi o obiektywy, to począwszy od szesnastu milimetrów rybiego oka, idąc dalej przez obiektywy portretowe, czyli pięćdziesiąt milimetrów ze światłem jeden cztery, tilt shift czterdzieści pięć milimetrów, idąc dalej dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, czternaście dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt dwieście, które są dla mnie obiektywami czysto reportażowymi, no i kończywszy na czterysetce ze światłem dwa osiem.
Stosuję obróbkę zdjęć. Zazwyczaj już na poziomie kadrowania, jeszcze zanim wcisnę spust migawki, wiem już, co będę robił z danym zdjęciem. Nie wklejam chmur, nie wklejam kwiatków, nie wklejam słońca. Moja obróbka zdjęć polega na zmianie kontrastu, może przekoloryzowaniu trochę foty. Nic więcej nie robię ze zdjęciem. Zdjęcia sekwencyjne. Najprostszym sposobem jest postawić aparat na statywie i go wyzwolić poklatkowo i potem poskładać zdjęcia do kupy w Photoshopie, najlepiej w Photoshopie na warstwach. Ludzie często mówią, że zdjęcia sekwencyjne, poskładane zdjęcia sekwencyjne to oszustwo. Tak naprawdę to zdjęcie ma pokazać, jak wygląda trik wykonywany przez zawodnika. Nie da się tego zrobić na wielokrotnej ekspozycji. Jeśli byśmy próbowali zrobić zdjęcie poklatkowe na zasadzie wielokrotnej ekspozycji, czyli przykładowo wyzwolić dziewięć ujęć na jednej klatce, to spalilibyśmy to zdjęcie po prostu. Zawsze marzyłem o tym, żeby zrobić zdjęcie, ujęcie z zewnątrz samolotu. W, w tym celu kupiłem przyssawkę przemysłową do przenoszenia szyb. Zamocowaliśmy aparat na skrzydle i efektem tego było kilka dobrych ujęć. Portrety zawodników, w których bardzo często używam atrybutów charakterystycznych dla danej dyscypliny i danego zawodnika. Lubię łączyć te dwie rzeczy w taki sposób, aby zawodnik i przykładowo jego motocykl tworzyli jedną całość. W portrecie sportowym nie ma ograniczeń, tak jak jest to w portrecie klasycznym. W portrecie sportowym możesz bezkarnie użyć rybiego oka i może Ci to dać bardzo fajny, pożądany efekt. Sporty ekstremalne są trudną dziedziną fotografii. Wymagają dużego nakładu sprzętowego. Sprzęt jest bardzo często niszczony. Tak naprawdę to jest sport dla zajawkowiczów. I tak przy okazji chciałem pochylić czoło wszystkim tym, którzy zajmują się tą dziedziną fotografii.